Przed nami ostatnia runda rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski, rajd dolnośląski. Dla nas bardzo prestiżowa impreza. Mamy szansę jeszcze zdobyć tytuł wicemistrza Polski. Niestety tytuł pierwszego mistrza został już rozdany. Kajetan Kajetanowicz zdobył go już na wcześniejszych eliminacjach. No cóż, bardzo trudny rajd po bardzo ciężkich trasach technicznych z jednej strony, a z drugiej strony piekielnie szybkich. Te odcinki są rozgrywane już od wielu lat i na nich jeździły auta typu Mały Fiat, czy Polonez, czy nawet dużo bardziej prestiżowe jak Porsche czy Lancia Stratos. A dzisiaj przyjdzie nam się ścigać tutaj autami klasy Super 2000 i autami grupy N. Te auta będą głównie rywalizować o zwycięstwo w klasyfikacji generalnej. No mam nadzieję, że w tym gronie znajdzie się również nasza załoga w naszym Peugeotiku. My ze swojej strony jesteśmy przygotowani, myślę, dosyć dobrze. Wykonaliśmy plan w 100%. Całe zapoznanie przejechaliśmy w maksymalnym skupieniu. Dzisiaj wykonaliśmy testy. Myślę, że dosyć owocne. Na ile owocne, to zobaczymy. Ale nastroje są pozytywne, bojowe i na pewno będziemy dążyć, żeby dotrzeć do mety jak najszybciej i krócej niż konkurencja.
Zeszłoroczna trasa, tak jak i tegoroczna, bardzo, bardzo fajna. Wszystkie odcinki bardzo wymagające. Jeden OS szczególnie, szczególnie wymagający i bardzo ciężki, tak jak kolega Przemek mówił tu wcześniej. Na pewno, znaczy jestem przekonany, że będzie ten OS decydował o wynikach rajdu i na nim trzeba zachować szczególną koncentrację i ostrożność.